Tusk ze swoją partią głosował oczywiście przeciwko KSeF, ale jak już są w rządzie, jak już rządzą, jak mają władzę, to już są za. A KSeF to jest nic innego jak inwigilacja polskich przedsiębiorców, polskiej gospodarki, utrudnienie życia tak naprawdę fiskalnego. Dlaczego nie wpisali tego w 100 konkretach? No powiedzcie mi sami. No nic, to wszystko zmierza do wielkiej inwigilacji. Inwigilacja nas jako obywateli, poszczególnych obywateli, przez to, że się cieszymy tak bardzo tymi wszystkimi kartami, że wszystko elektronicznie, ograniczenia płatności gotówką. Musisz się udowadniać, skąd masz tą gotówkę, musisz pisać deklarację, skąd masz tą gotówkę. Teraz wszystkie przedsiębiorstwa będą musiały pokazywać, skąd biorą towary, skąd biorą usługi, więc i te wszystkie dane będą w zagranicznej firmie wyeksportowane na zewnątrz Polski i nic prostszego, jak tylko, nie mówię tylko, że to wycieknie na poziomie zagranicy, ale może jeszcze zanim za granicę wycieknie, to już może będą tacy, którzy będą chcieli przejąć poszczególne firmy jakieś, którym dobrze się wiedzie i tam mają wszystko, tam mają skąd te firmy biorą usługi, skąd biorą dostawców, więc generalnie patent na funkcjonowanie firmy, a to jest przecież tajemnica handlowa, więc a takich wycieków w Polsce i na świecie jest przecież mnóstwo, ciągle są jakieś wycieki, więc nikomu to nie służy. To służy tylko Unii Europejskiej, bądź tym, którzy by chcieli przejąć firmy być może w przyszłości, bądź to dla firm z zagranicy, dużych kapitałów, bądź też nieuczciwej konkurencji, która dostanie takie informacje w Polsce, gdzie te informacje mogą ewentualnie gdzieś wyciec. Także napiszcie w komentarzu, jeżeli chcecie, jeżeli się zgadzacie w tym, zgadzacie się z tymi moimi obawami, bo obawy mam naprawdę duże, w jakim kierunku to wszystko zmierza. Nie wygląda to dobrze. Poradniki bezpieczeństwa, ograniczanie gotówki, wszystko w bankach. Przyjdzie jeden moment, jeden pstryczek, jedno hasło, wszystkie banki wam wyłączą. Wszystko. Przedsiębiorcy inwigilowani. Mogą każdemu zrobić konkurencję, jak będą chcieli, kiedy będą chcieli, bo kapitału za granicą jest multum. My nie mamy takiego kapitału. Więc wchodzi firma, wchodzi z waszymi danymi i robi wam konkurencję. Jak to jest, że Tusk ze swoją partią i koalicjantami głosowali przeciwko, a teraz sami to wprowadzają? Głosowali przeciwko PiS-owi, a teraz sami wprowadzają. No, Pewnie widzowie tego kanału wiedzą, że jednak potwierdza się to, że to, co jedna partia zaczyna złego, to druga kończy, bo tak naprawdę oni tylko krzyczą, kiedy są w opozycji, a tak naprawdę wprowadzają jakieś tam rzeczy, które tak naprawdę są implementowane z zagranicy. Jest przykaz po prostu, żeby coś wprowadzić, a te wszystkie rządy to jest, tak się mi wydaje przynajmniej, tak się wydaje wielu osobom, tak wiele znawców polityki mówi, że to jest po prostu fasada, jedna wielka fasada. To jest system, który robi wszystko, co system zagraniczny chce, żebyśmy zrobili. Napiszcie w komentarzach, co na ten temat myślicie, czy też macie takie przeczucia, czy też macie takie obawy, w jakim to kierunku zmierza. Tutaj wymieniłem tylko część rzeczy, myślę, że trzeba będzie zrobić odcinek, gdzie tak naprawdę zbierzemy więcej tych rzeczy. No chciałbym, żebyśmy też budowali społeczność tak naprawdę, żebyśmy mieli kontakt na tym kanale, żebyście się wyrażali więcej w komentarzach. Oczywiście zdaję sobie sprawę z tego, że część widzów może odpływać, bo im się treści mogą nie podobać, no ale niech zostają ci, którzy po prostu zgadzają się z tymi treściami, bo tak naprawdę w jedności jakaś tam siła, bo jeżeli pomagamy algorytmom, to też to dalej idzie, więc żeby pomagać algorytmom, żeby te treści się przebijały, to też wiecie, co macie robić. Tak naprawdę chyba już wszyscy wiedzą, że warto komentować, tak? Napiszcie w komentarzach, jeżeli chcecie, jeżeli się zgadzacie, to też zapraszam do zostania na tym kanale, za zapisania obserwacji czy subskrypcji. Do zobaczenia.